Cześć, dzisiaj pierwszy dzień października, jestem w Górach Sowich, w okolicach miejscowości Michałkowa i ostrzę sobie dzisiaj ząbki na lasy osikowe i w ogóle nie chodzi mi, słuchajcie, tym razem o koźlarze czerwone, ale o zupełnie innego grzyba. Co to może być? Przedwczoraj byłam tutaj niedaleko i yy, trafiłam na gąski zielonki, a tak przynajmniej mi się wydawało. Natomiast kompletnie zdziwiło mnie miejsce, w którym te gąski zielonki rosły, bo właśnie gdzieś tam w takich lasach brzozowo-osikowych, a gąski zielonki przecież kojarzą się kompletnie z piaskiem, yy, sosnami. Nieraz po prostu wystaje im tylko kawałeczek yy, kapelusza spod tego piachu, a tutaj lasy, wiecie, takie jak te, jakieś zarośla, jakieś, jakieś trawy, brzozy, osiki. No i co? I o co chodzi? I przyjechałam do domu, zaczęłam robić yy, sprawdzanie w internecie, w atlasach i okazuje się, że jest gąska łudząco podobna do gąski zielonki. Można ją odróżnić od gąski zielonki tylko i wyłącznie po, yy, pod mikroskopem, po zarodnikach i oczywiście po miejscu występowania. Co to za grzyb? Bohaterem dzisiejszego odcinka jest gąska liściowata, a wygląda łudząco podobnie do gąski zielonki. Tylko rośnie pod osikami, a nie pod sosnami. Sami spójrzcie. Gąska liściowata. Trafiłam tutaj na, na miejsce, w którym y, tych gąsek jest bardzo dużo. Rzućcie okiem na tą, no wygląda po prostu wypisz, wymaluj jak y, gąska zielonka, prawda? Jak chodzi o przydatność do spożycia, to zdania są podzielone, tak samo jak w przypadku gąski zielonki. Niektóre źródła podają informację, że jest to grzyb jadalny, inne, że poddają w wątpliwość jego przydatność do spożycia. Ponoć były jakieś przypadki zatruć, potem były zdementowane, ale ponieważ są jakieś wątpliwości, to ja zbyt wielu tych grzybów nie jem. Gąski liściowatej zresztą w ogóle jeszcze nie jadłam. Zielonki jem może kilka sztuk w roku, tak na smaka gdzieś tam do zupy wrzucę. Kiedyś zadawałam u mnie na fanpage'u na Facebooku pytanie, czy jecie te gąski zielonki. Pisaliście, że jecie, macie się dobrze, ale ja tutaj muszę znowu <laughs> Was ostrzec, że ponieważ są to informacje jakieś tam sprzeczne, to ja nikogo absolutnie nie namawiam do jedzenia. Niech każdy robi jak uważa, poszuka jeszcze informacji. Ja sama spróbuję może kilka sztuk, ale nie będę się tym z pewnością zajadać, chociaż rośnie ich tutaj tyle, że można by nazbierać cały koszyk albo pół. A jeśli pojadę jeszcze w to drugie miejsce, to To spokojnie dałoby się ten koszyk gąsek liściowatych nazbierać. No i taka, słuchajcie, zmyłka przeciwnika. Gąska liściowata, która wygląda jak gąska zielonka, a rośnie w miejscu, które do gąski zielonki nie pasuje. Kapelusz gąski liściowatej jest taki żółto-zielonkawy. Ma na sobie takie ciemniejsze łuseczki. Od spodu blaszki, bardzo intensywnie siarkowo-żółte, jak u zielonki. Trzon cylindryczny, niezbyt gruby, troszeczkę się rozszerza na dole. Nie ma oczywiście żadnego, żadnej bulwy, pierścienia, nic z tych rzeczy, bo to gąska. Młode takie w takim kształcie dzwonkowatym bardziej, starsze rozpostarte. Grzyby te rosną później, jak to gąski, od września do bardzo późnej jesieni. Często pojawienie się gąsek świadczy o tym, że niedługo skończy się sezon grzybowy. Miejmy nadzieję, że, że jeszcze nie. Przecież czekamy wszyscy na jakiś porządny październikowy wysyp. Tutaj mamy młode owocniki. Potrafią rosnąć właśnie bardzo gromadnie, tak jak tutaj w tym miejscu. Sami zobaczcie, ile tych gąsek liściowatych tutaj rośnie. Cała masa. Pod osikami. Tak wyglądają to pole osiki. Ja najczęściej pod tymi grzybami szukam właśnie koźlarzy czerwonych. Ale teraz nie widać, za to jest dużo gąsek liściowatych. Od zupełnych maleństw po takie wyrośnięte mogą być gąski liściowate. Kilka nazbierałam, bo jeszcze zbieram je na potrzeby pewnego filmiku, o którym może później. Pod osikami w takim lasku tam też są. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Heja!